Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym programie Gdzie jest Marzena Świrska? Tytuł naszego programu, proszę Państwa, to y, historia tegoż obrazu, który jest za nami w tle. Namalowała go Wiebke Blank w dwa tysiące dwunastym roku i y, jest na nim napis, gdzie jest Marzena Świrska. Kiedy zapytałem autorkę, cóż to za pomysł, odpowiedziała mi, że przed laty, ilomaś tam laty, poznała w Polsce Marzenę Świrską i kontakt się urwał. Postanowiła ją w ten sposób odnaleźć. A więc szukamy pani Marzeny Świrskiej po prostu. Proszę Państwa, naszymi gośćmi dzisiaj są Małgorzata Jaraczewska-Dreger i Jerzy Dreger, małżonkowie pracujący w Muzeum Twierdzy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i moje pierwsze pytanie. Czy to Muzeum Twierdzy was połączyło?
Muzeum Twierdzy nie, ale inne muzeum. W innym mieście, dużym zresztą.
No to więcej na ten temat poprosimy. Jak się poznaliście?
Opowiedz co nieco.
<laughs> My się poznaliśmy, ojej, nie pamiętam już kiedy nawet.
dwa tysiące piętnasty rok, to ja ci powiem.
Tak, chyba tak. Na imprezie rekonstrukcyjno-militarnej w Poznaniu. Jerzy był tam ze swoją grupą rekonstrukcyjną. Ja przyjechałam jako studentka na konferencję, która była parę dni wcześniej. No i przy okazji postanowiłam odwiedzić muzeum na Cytadeli w Poznaniu i tak się poznaliśmy. Później się okazało, że to wszystko było zainicjowane.
To była zaplanowana akcja.
No to miła, miła, <laughs> miła sytuacja. Jesteście miłośnikami historii, co widać zresztą po, po Jerzym. Cóż to za, za mundur masz na sobie?
To jest akurat właśnie mundur, który nosimy we wspomnianej grupie rekonstrukcyjnej. Jest to mundur dziesiątego Pułku Dragonów z pierwszej Dywizji Pancernej Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie czasów drugiej wojny światowej.
Jesteście pasjonatami historii, bo skończyliście historię, prawda?
Tak, obydwoje, tylko w różnych miastach.
Oboje. Aczkolwiek kierunek w sumie identyczny, bo historia wojskowości.
Czyli historia jest waszą pasją, praca jest też waszą pasją, bo jak rozumiem, yy, pracujecie w muzeum, które no, ma dużo wspólnego z, z historią, w tym historię, z historią wojskowości szczególnie.
No, nawet bardzo wiele ma wspólnego. Może nie zawsze jest to wprost związane zawsze z drugą wojną, ale jak wiadomo, Kostrzyn tutaj też ma bardzo wiele do powiedzenia w tej kwestii, więc tak, w wielu punktach ta praca jakoś się łączy. Może czasem, nazwijmy to, codzienna rzeczywistość jest mniej mm, ciekawa, jakby się chciało, bo oczywiście są prozaiczne sytuacje w rodzaju jakiejś wycieczki czy tego rodzaju rzeczy, ale tak faktycznie kwestie historyczne i ich łączność z pasją jak najbardziej mają miejsce.
Powiedzcie mi, bo to jest dla mnie bardzo interesujące. Łączy was pasja, pracujecie w jednym miejscu, jesteście małżeństwem. Czy to jest zdrowe dla związku, jeżeli jesteście cały dzień ze sobą, w pracy, w domu?
Czasem się śmiejemy, że my w pracy właśnie odpoczywamy od siebie, bo w gruncie rzeczy zajmujemy się różnymi rzeczami i nie siedzimy też razem w jednym pomieszczeniu.
Na szczęście.
Tak, na szczęście, więc czasem bywa ciężko, no bo przysłowiowe to jest te dwadzieścia cztery godziny na dobę razem, ale odpoczywamy też od siebie w, tak, właśnie w pracy, no i mając swoje też osobne jakieś zainteresowania, osobne pasje i czasami osobne weekendy też nam się zdarzają.
Właśnie w pracy.
Jerzy, potwierdzasz to, to wszystko?
Zdecydowanie. Przez pewien czas był taki okres docierania się, na, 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 nazwijmy to, gdzie nie było tak łatwo, ale potem wypracowaliśmy pewne, pewne, pewne do, dobre schematy, jak to ma działać, żeby no, się nie pozabijać na co dzień. <laughs>
No, szczególnie rok temu właśnie pierwszy raz, jak tutaj przyszedł.
Tak. Ten pierwszy lockdown pod tym względem był trudny.
Tak. To, to były te schematy, które wypracowywaliśmy wspólnie.
W bólach, trudach. Mhm.
Pochodzicie z, z większych miejscowości, z Wrocławia, z Poznania, Gorzowa.
Zgadza się.
Jak odnajdujecie Kostrzyn jako miasto, w którym przyszło wam żyć?
Ja pierwsza, dobrze.
Ty pierwszy odpowiedz.
Mi o wiele ciężej, no bo Jerzy, no Gorzów nie jest jakimś bardzo dużym miastem, no Wrocław jest zdecydowanie większy, więc po dwudziestu paru latach mieszkania we Wrocławiu, przeprowadzając się tutaj, było ciężko. Ale gdzieś tam się po drodze trochę unormowało, trochę ustabilizowało. Ja też poznałam trochę ludzi tutaj w Kostrzynie, także jest o wiele łatwiej teraz.
W moim przypadku, jakby nie patrzeć, w dalszym ciągu jestem trochę w swojej rodzimej okolicy, no bo do Gorzowa, powiedzmy sobie szczerze, daleko nie jest i to jest w dalszym ciągu e, te same województwo e, i ten sam rejon, natomiast mi z kolei trochę brakuje mm, osób znajomych, którzy byli na studiach, e, kolegów z grupy rekonstrukcyjnej, którzy zostali w Poznaniu, no takie rzeczy, na których siłą rzeczy nie da się ze sobą przywieźć. Można utrzymywać kontakt, no ale to nie jest to samo, bądź co bądź.
Powiedzcie, co jest najciekawsze w waszej pracy, tej muzealnej pracy?
Ojej, to jest strasznie trudne pytanie, dlatego że jest kilka takich rzeczy. Na pewno te fortyfikacje, na pewno możliwość poznawania tych fortyfikacji. Kostrzyn jest pod tym względem bardzo, bardzo ciekawym miejscem. No i obcowanie z tą historią, ze źródłami, do których mamy dostęp, do, do tego, jak możemy poznawać to miejsce i, i historię tutaj, czy okolic, czy, czy w ogóle różnych postaci, jak Fryderyk Wielki, Napoleon chociażby, który tutaj był, czy no też ta druga wojna światowa.
Też fajne jest to, co człowiek zawsze szedł do muzeum kiedyś, jak był mały i oczywiście było nieosiągalne, że sobie wyjąć eksponat z gabloty i się nim bawić, w cudzysłowie oczywiście.
Tak, po, po, podotyka.
No a pracując w muzeum, to się z tym obiektem pracuje, jest naturalnym, że się go ma w rękach, więc dostęp do zabytków tak naprawdę w dowolnych ilościach i czasie.
A kontakty z turystami?
To są dwie strony medalu.
Są różne.
Z jednej strony faktycznie trafiają się turyści, czy wręcz całe grupy bardzo zainteresowane, zaangażowane w to. I tutaj myślę, że tutaj oboje byśmy to powiedzieli, takich ludzi się oprowadza z przyjemnością. To jest wręcz przyjemne, ciekawe, czas płynie szybko, człowiek nie zauważa, że nagle minęły cztery godziny wycieczki, do tego stopnia. No a trafiają się tur- trudni turyści, czy to roszczeniowi, czy niezainteresowani, czy nazwijmy to odbębniający coś.
Trudni.
No i wtedy już nie jest tak fajnie.
Ale rozmawialiśmy przed programem, <clears throat> wspominaliście, że podczas festiwalu Poland Rock Festival macie gości również.
Mhm.
I taka ciekawostka, że nawet w roku ubiegłym, kiedy festiwalu nie było, to ci goście przyjechali do Kostrzyna, do muzeum właśnie, żeby poznać muzeum. Opowie- opowiedzcie o tym.
To prawda, rok temu właśnie bardzo dużo ludzi przyjechało, no raz, żeby zobaczyć to miejsce bez sceny, bez tego tłumu ludzi, bo ono wygląda trochę inaczej, ale też wydaje mi się, że poczytali trochę wcześniej, czy też usłyszeli od innych ludzi, którzy już tutaj byli w Kostrzynie w muzeum i specjalnie przyjechali oglądać czy Stare Miasto, czy właśnie muzeum i też wspominali o tym w większości. No i mamy też takie nasze zaprzyjaźnione grupy, które faktycznie przyjeżdżają co roku, już nie tylko na same koncerty, na same wydarzenia, ale zawsze znajdą czas, żeby przyjść na ekspozycję. Z niektórymi nawet się zaprzyjaźniliśmy, tak, utrzymujemy kontakty.
No nawet tak.
Także to takie bardzo miłe jest w tym kontekście.
Chyba wszystko powiedziałaś w tej kwestii.
A czy, bo pamiętam jeszcze ileś kilkanaście lat temu, dwadzieścia lat temu, do Kostrzyna przyjeżdżały dosyć często wówczas takie grupy byłych mieszkańców Kostrzyna z Niemiec.
Mhm. Mhm.
Zwiedzali, oglądali, no na pewno była to dla nich wycieczka mocno sentymentalna. Czy nadal takie grupy się zdarzają, że byli mieszkańcy Kostrzyna, ci przedwojenni, zjawiają się w muzeum?
Trafiają się, ale to już niestety, no, czas jest nieubłagany, są to przypadki <laughs> incydentalne, nazwijmy rzeczy po imieniu. Z niektórymi jeszcze mamy kontakt, no ale oczywiście to grono już jest naprawdę małe i rzadko przyjeżdżają ci faktycznie dawni mieszkańcy miasta. Natomiast coraz częściej się pojawiają innego typu wizyty, mianowicie ludzi szukających swoich korzeni.
którzy przyjeżdżają i szukają swoich krewnych, miejsc, gdzie mieszkali, jakichś rodzinnych historii, to wcale niekoniecznie wojennych. I to procentowo coraz więcej jest takich ludzi faktycznie.
Albo takich, którzy po prostu tutaj dziadek się urodził i mieszkał, bądź ciocia.
Też.
E, Bardzo dużo ludzi takich przyjeżdża i na przykład mają jakieś zdjęcia, czy też jakieś informacje, poszukują danej ulicy bądź jakiegoś domu, adresu.
Mhm.
To, to tak, to coraz częściej.
I szczerze mówiąc tak, średnio kilka razy na miesiąc muzeum dostaje tego rodzaju zapytania, gdzie taki ktoś mieszkał, żył, zginął ewentualnie.
I to też jest fajne w tej naszej pracy, że możemy poszukiwać takich źródeł, takich dokumentów.
Mhm.
No i najfajniejsze w tym wszystkim jest to, jak się udaje. I możemy odpisać czy powiedzieć takim ludziom, że tak, udało się, znaleźliśmy, może państwo chcą przyjechać, zobaczyć.
No, w, historia to wasza pasja. No i to jest, to jest piękne, że łączycie pasję z, z pracą, bo to jest najpiękniejsza rzecz w życiu. Naprawdę. E, ale na pewno macie jakieś zainteresowania poza muzealne, poza historyczne. Co w czasie wolnym robicie?
Hmm. Trudno jest w sumie oddzielić naszą pasję również od czasu wolnego, bo to się przenika <laughs> bardzo ściśle, ale jednak są takie sfery.
To fakt. Książki na pewno, hurtowe ilości, choć fakt, tak, oscylują wokół historii.
W większości są historyczne, kochanie.
No i muzyka.
Podróże.
Podróże, tak.
A podróże to gdzie? Daleko czy po Polsce?
O.
Różnie, bardzo różnie. Po Polsce tak, dużo miejsc jest, których nie znamy, czy jeździliśmy osobno i, i chcemy wspólnie je zobaczyć.
Nawzajem sobie pokazać jakieś miejsca.
Tak, ale zdarzają się też te dalsze.
Jak jesteście w innym mieście, w innym rejonie Polski, to odwiedzacie muzea?
Tak, obowiązkowo.
Zawsze praktycznie.
<laughs> Obowiązkowo.
Praktycznie zawsze.
I nawiązujecie kontakty zawodowe, czy tylko...
Zdarza się.
Różnie. Tak, czasem tak, czasem nie. To, to zazwyczaj wychodzi samo i spontanicznie.
Zdarza się.
<clears throat> No powiedzcie, bo yy, yy, myślę, że mało Kostrzynian o tym wie. Ile ludzi odwiedza muzeum w ciągu roku? Tak mniej więcej.
Nie do końca jesteśmy w stanie policzyć, jesteśmy w stanie przeliczyć tylko i wyłącznie tych, którzy odwiedzają nasze obiekty, bo tych, którzy bywają na Starówce, to tylko jakieś dane szacunkowe i to raczej niedokładne. Ale w zeszłym roku, przyznam się, statystyk na pamięć nie znam, ale o ile mi pamięć nie myli, to było
czternaście?
chyba czternaście tysięcy.
piętnaście?
Była pewna zniżka z tytułu oczywiście pandemii, natomiast cały czas są, są to liczby co, co najmniej kil-, po kilkanaście tysięcy osób rocznie przewijających się przez, przez obiekty muzeum.
I trzeba, i trzeba jednak stwierdzić, że, że to głównie w sezonie letnim, prawda? Bo, bo myślę, że ten zimowy okres jest mniej, od, mniej odwiedzin zimą na przykład.
Tak, przede wszystkim dlatego, że my od października do kwietnia jesteśmy, znaczy nasza, eksp- nasza ekspozycja jest zamknięta, e, więc my wtedy siedzimy po prostu w biurach, a jak już się zaczyna robić ciepło, czyli te okolice kwietnia do października, no wtedy rusza ten sezon i, i ekspozycja w Bastionie Filip czy w Bramie Berlińskiej jest otwarta.
No i trzeba też dodać, że wtedy też nie można by było wprowadzić ruchu turystycznego w pełnym rozumieniu, że przez osiem godzin tam są turyści, ponieważ w Bastionie Filip zimują nietoperze, jest okres ochronny. Więc tylko ewentualnie jedna grupa dziennie to jest maksimum.
No właśnie. A przed nami nowy sezon, ten dla was bardziej aktywny powiedzmy. Czy jakieś nowości będą w muzeum w tym roku, żeby na przykład ktoś, kto już był, był chciał zobaczyć ponownie, czy zaskoczycie go czymś w tym roku?
Nowości będą, ale to zostawimy odwiedzającym.
Będą, będą.
O, może zaproponujemy taką grę, którą proponujemy właśnie, nawiązując jeszcze do Woodstocku. Ludzie, którzy przyjeżdżają do nas co roku na Woodstocku, ci Woodstockowicze, no ich częściowo pamiętamy, częściowo nie, oni sami mówią, że byli wcześniej. I zawsze im wtedy proponujemy, to państwo pójdą na ekspozycję, zobaczą, poszukają nowości i jak będą państwo wychodzić, to powiedzą, co znaleźli nowego. Więc może to jest dobra propozycja też dla pozostałych turystów i mieszkańców.
Możemy, o, możemy zdradzić, że będą nowości zarówno fizycznie do zobaczenia, jak i również te do znalezienia w sieci, będąc na terenie Starego Miasta.
No, a coś więcej na ten temat, bo to intrygujące.
Weszliśmy we współpracę jako muzeum z, z Federacją Open Caching. Jest to rodzaj gry terenowej. Wyszukuje się na podstawie współrzędnych G P S skrzynek z różnego rodzaju zawartością, czasem jakąś pamiątkową, i te skrzynki są opisane w przypadku Kostrzyna, będą opatrzone treścią merytoryczną, opisują miejsce, gdzie ta skrzynka się znajduje, co było w tym miejscu kiedyś. I taki rodzaj zabawy będziemy proponować zarówno na Starym Mieście, jak i w dziełach zewnętrznych twierdzy.
Właśnie te, te dzieła zewnętrzne to też taki, taki temat dla pewnie wielu mieszkańców mało znany, bo wszyscy wiemy, że twierdza to, to jakby ten teren Starego Miasta, a o tych zewnętrznych dziełach powiedzcie coś.
Mało. O, to jest temat szeroki.
Na dłuższe spotkanie.
Ja bym powiedział nawet, że to jest materiał na niezłą rozprawę habilitacyjną, szczerze mówiąc. Natomiast Szkoda, że nie ma obecnie jak zająć się ochroną tych obiektów na poważnie tak naprawdę, bo są to unikaty w, ska- w skali krajowej. Takich dzieł nie ma nigdzie w Polsce, takich obiektów. Zwłaszcza mam tutaj na myśli oczywiście Fort Sarbinowo, bo jest niesamowity. Są to obiekty o bardzo wysokiej wartości historycznej. Tyle, że no, żeby się nimi zająć poważnie, ich ochroną, to potrzebne byłyby środki, nakłady nieprzeciętne, a fajnie by było.
No i jeszcze Bastion Król, który, który jest ciągle niedostępny dla turystów.
Tak. Jest niedostępny. Ostatnio wykonaliśmy, opowiedz co właśnie o...
Wizję tak lokalną, byliśmy w środku.
No.
Obiekt jest bardzo ciekawy i chcielibyśmy go pokazywać ludziom, ale myślę, że to jeszcze długo nie nastąpi.
To jest pieśń bardzo dalekiej przyszłości, a o tyle to już w ogóle jest najcenniejszy w zasadzie obiekt na Starówce, wcale nie dwa już wyremontowane bastiony, tylko Bastion Król, bo to jest po pierwsze, po pierwsze najstarszy bastion w Polsce, w ogóle, nie ma starszego. I oprócz tego wewnątrz, jak taka, jak ta rosyjska matrioszka, on kryje w sobie kolejne fazy budowlane i w środku, o ile oczywiście jest to opisane, bądź jest przewodnik, można e, pokazać, jak następował rozwój fortyfikacji, kolejne koncepcje, jakieś rozwiązania techniczne. To jest obiekt bardzo ciekawy i bardzo warty pokazania. Niestety koszt jego remontu kilka lat temu był szacowany i przystosowania do funkcji muzealnej, ekspozycyjnej jakieś trzydzieści milionów złotych. No to już jest ta skala wydatków nieosiągalna na pułapie muzeum czy miasta.
Tak, i wiem o tym, że dyskusje od wiele lat już na ten temat trwają, jest próba zdobycia środków.
Mhm.
Oby wam się udało, bo kiedyś miałem okazję być tam wewnątrz i to rzeczywiście robi wrażenie.
Oby.
To jest potężny fort, wielopoziomowy i, no i to by była rzeczywiście perła, gdyby można było to zwiedzać.
Oj tak.
Żyjemy wszyscy w okresie pandemii, praktycznie rok.
Mhm.
Jak wy ten rok spędziliście, pracując zdalnie, pracując potem znowu chwilę normalnie, potem znowu zdalnie? Jak, jak wam się żyje w ogóle w tym, w tym okresie?
Początki były trudne, faktycznie, bo to było takie nagłe odcięcie od, od wszystkiego. Staramy się dużo jeździć jednak, czy po Polsce, czy po świecie. E, Więc to był taki szok, że tutaj po prostu zamknięcie w domu, zero jakichś tam wyjazdów.
No.
To takie były dwa miesiące w zasadzie, Tak.
Trudne.
Więc początki faktycznie były, były ciężkie, były trudne, ale później już jakoś to poszło, ruszyło.
Trochę też niełatwo było się przestawić na zupełnie inne zasady funkcjonowania za- zakładu pracy, zupełnie inne formy, czy to aktywności zawodowej, czy w ogóle braku turystów przez jakiś czas, czy pracy zdalnej, no i też przez, przynajmniej na początku pandemii <laughs> muzeum zostało powtórnie zmilitaryzowane i obiekty muzealne wróciły do swojej pierwotnej funkcji tak naprawdę. W naszych pomieszczeniach tak, tak,
Mówimy o części administracyjnej tutaj.
Tak.
tak. W naszych obiektach zamieszkało wojsko i inne służby i no, no było to nietypowe. O, tak to nazwijmy.
No miejmy nadzieję, że, że powolutku, powolutku będziemy wracali do normalności. My też mamy taką nadzieję. Aczkolwiek no, sytuacja ciągle jest dosyć nieprzyjemna.
Dynamiczna wręcz.
Dynamiczna.
Dynamicznie nieprzyjemne, tak.
<clears throat> Dynamicznie nieprzyjemna.
No staramy się też na bieżąco reagować tak naprawdę na to, co się dzieje u nas czy, czy na świecie. Ale widać, yy, widać po turystach, że jest dużo mniej grup zorganizowanych.
Mhm.
Raczej turyści indywidualni. Yy, no i nie tylko my, no ci ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, też jakoś starają się w tym wszystkim odnaleźć.
U nas jeszcze jest, jeszcze, jeszcze jest ten plus, to w sumie można by dodać, że mamy też niejako ekspozycję plenerową, starówkę. Nie, nawet jeśli jest zamknięta czy brama, czy Bastion Filip, to tak czy inaczej coś jeszcze dla tych turystów jest. Jesteśmy o tyle w tej komfortowej sytuacji.
Powiedzcie tak już na, na, na zakończenie, bo y, różne są opinie na ten temat.
Mhm.
Jak wy jako muzealnicy do tego podchodzicie? Myślę o odbudowie Starego Miasta. Jest plan wirtualny, prawda, jakby to mogło wyglądać, gdyby, gdyby zacząć to odbudowywać.
Mhm.
Co wy o tym myślicie?
No myślę, że opowiemy po kolei, bo myślę, że nasze opinie mogą się nieco różnić w tej kwestii.
Pewnie tak, choć też są częściowo zbieżne.
Mhm. Znaczy, moim zdaniem jest to pomysł absolutnie nierealny. Z wielu względów. Po pierwsze, no ciężko sobie wyobrazić, że w tym miejscu mogłoby, mogłoby stanąć zabudowa o współczesnej architekturze, no to, to byłby jakiś potworek estetyczny. Czy zabudowa lekko stylizowana najczęściej, jak patrząc po polskich miastach, też nie wychodzi najlepiej. Po drugie, są olbrzymie koszty w ogóle rozpoczęcia prac, usunięcie zieleni, później bardzo trudne, skomplikowane prace archeologiczne, trzeba wszystko przebadać, co jest w ziemi, usunąć i oczywiście cały czas nadzór saperski, bo ryzyko znalezienia czegoś jest, to jest praktycznie pewne. No i później kto miałby mieszkać tam? To zdecydowanie myślę, Kostrzyn musiał być znacznie większym miastem, żeby znalazł się popyt po prostu na, na zamieszkanie na, na Starym Mieście, tak zwyczajnie. Tym bardziej, że biorąc pod uwagę geografię tego miejsca, byłaby to dzielnica ciasna i wcale nie jestem pewien, czy wygodna do, do mieszkania. Moim zdaniem znacznie wartościowsze jest to, co jest, czyli pomnik przyszłości, pomnik przeszłości dawnego miasta zniszczonego i nazwijmy to miejsce, gdzie historii można się uczyć, a niekoniecznie ją zastąpić kolejnym nowym budynkiem, nie wnoszącym właściwie absolutnie nic.
Czy na pewno ciekawe byłoby pokazanie, jak na przykład wyglądały takie kamienice wybudowane na osiemnasty, dziewiętnasty wiek, ale faktycznie tutaj jest fajny klimat, taki bardzo magiczny i bardzo pobudza wyobraźnię. Jak my oprowadzamy wycieczki, każdy z nas ma swój segregator, zdjęcia, no i widać to po grupach, po turystach, że, że to jest takie wow.
Mhm.
I, i fajnie zostać przy tym, co jest tak naprawdę.
No więc proszę Państwa, jak widzicie, prawdopodobnie Starówka pozostanie taka, jaka jest, bo raz, że jest to wartość historyczna, a dwa, że no jest to miejsce jedyne takie w Polsce, praktycznie chyba nieodbudowane po, po zniszczeniach wojennych i niech tak pozostanie.
Jedyne.
Dziękuję bardzo. Moimi Państwa gośćmi byli Małgorzata Jaraczewska-Dreger i Jerzy Dreger. Serdecznie Wam dziękuję.
My również.
Dziękuję bardzo.